Hej widzowie, pewnie pytacie, gdzie są moje filmy, czy ja w ogóle jeszcze będę nagrywać. Otóż mm, jedna rzecz, to przepraszam was za to, że nie nagrywałem, ale moje zasięgi po prostu spadają. I gdybym widział was, jak się staracie, że mi lajkujecie filmy lub subujecie, to już bym miał moty- może motywację do nagrania, więc jak t- pod tym filmem będzie kilka lajków, nawet nie musi być dużo, ja, mu- ja, mu- ja muszę mieć chociaż motywację do nagrania, nie? Widzowie, no to dopiero jeszcze coś nagram. No i w tym filmie jest pewny easter egg, em, co już będę nagrywać na następny film, więc niedługo się doczekacie filmu i jeszcze raz przepraszam. I po prostu nie nagrywałem, bo miałem mało wyświetleń, no tak się starałem i nie miałem motywacji. No, więc kilka lajków pod tym filmem i widzę, że motywacja jest i nagram. Więc od razu biorę się do nagrywania, więc pa widzowie. Mam nadzieję, że zrozumieliście mnie.